Hey vlog, how you doing? We're at the Roofride contest. It's a day of qualifying, very windy,
Wieje wiatr, ale jak już kiedyś wspominałem, mam w to wyjebane.
but fun. Check it out.
Sam Pilgrim, który właśnie zapowiada nam kolejny odcinek z Roof Ride'u. Po, po, po. Pamiętajcie jedno motto w życiu. Ja się nim kieruję od dobrych paru lat. Wszystko się udaje. Popatrz, w Warszawie byłem. Drill, Gore-Tex. Drill. A co to za kiks? Nie wiem.
Ja tak jeździłem w...
Ogólnie nic nie wiem. Krona zieleni przyjedzie. Co to jest? O co tu chodzi? Czemu tu się leje olej? No co się ma kurwa robić? Zadaję. Nie, była dobra długość na tamten wahacz.
A masz. Weź sobie. To Krzysiek do kosza.
To na Olixa. Zdjęcie zrobimy tu.
Co to nie ma nawet tego linki? Ale gówno. To jest taki pit stop jak na Formule 1. Bo nasz zawodnik będzie zaraz jechał. <laughs> Cały zespół pracuje na to, żeby Krzysiek mógł zrobić te swoje głupoty. Właśnie zbieramy się na treningi przed Roofride Rookies. Została nam niestety tylko godzina, ale wiecie, melanżek w Warszawie troszeczkę nas poniósł. Było dużo fajnych rzeczy, kebabik, te sprawy. No i co, widzimy się tam, nie? Pyk. Yeah, cały czas jest nagrywane. Dobrze, kamera poszła. Musimy teraz znaleźć, gdzie jest mały tor. Ale wiecie, no nie mam czasu, muszę lecieć. Źle się czuję w tej koszulce. Koka, ina, boję się nie? Się boję. Jak ja się boję, nie? I was so fucking scared, but the Red Bull give me wings. It's super contest. It's windy weather and you can see a lot of hot girls here. Check this out. Yeah. Okay, Fuka in Poland it's windy. No i nie mam czasu już, nie?
Powolutku, powolutku. No najgorzej tak przyjechać na spocik, na sztywno, jak już wszyscy są rozjeżdżeni i dają dobrze, nie? Ale na spokojnie, wczuć się w tor, w nową furę i jutro rano może coś więcej posztuczkuję, a nie tylko na wprost poskaczę.
Dawaj Wojtuś, jeszcze raz, nie poddajemy się, będzie dobrze.
Naprawdę to dobrze, że zepsuł, bo w ostatniej chwili włączyłem nagrywanie. <laughs>
Lasek. Ja sobie lubię wyciąć. No nie umiem dobrać prędkości coś na tą pierwszą, wiesz? Tak!
No, z prędkością tam jest przerąbane.
Właśnie nie wiem, nie?
Wszyscy wychodzimy.
No.
Jedźcie, jedźcie, jedźcie.
Dobra, idę się napić, nie wiem co.
No jesteśmy po treningach, nie? Ostatnia godzinka, power hour, ale taki power, że ja zrobiłem chyba dwie sztuczki. Dawid, jak ci poszło na treningach? W miarę było? Jako tako, nie?
Tak jak mówiłem wcześniej.
My się dogadujemy bez słów do kamery. Dawid pokiwał głową i
No tak na wczute, nie? No mnie mega spina, to skleja. Kickery też tak, nie wiem, czy to ja, czy trasa, ale coś nie gra. I mam nadzieję, że jutro to rozgryzę i się dowiem co.
Trzeba to głośno powiedzieć.
Jeśli mógłbym coś jeszcze powiedzieć, jestem pod wielkim wrażeniem, jak ładny jest nowy rower Krzyśka.
Tak. No właśnie, bo...
Kacper, a te włosy po tym puderku twoim to...
Patrz.
Dobre są. Dobrze się
No nie? Zajebiście.
A, dlatego taki Lil Wayne tutaj.
Dobra.
Dobra,
piszcie w komentarzach,
Ja tu zrobię tak o.
która fureczka była lepsza, tamta czy nowa błyskotka.
After 2 hours of Training. We are completely prepared to tomorrow to contest.
For contest.
For contest.
Będę tu twoim suflerem. No.
Okay, this is my sufler. Safla. Safla. I want to take part in big roof ride, but I broke my nipple and I can't. Przed moimi przejazdami kciuki trzymał sam Dawid Godziek, którego serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. Jutro muszę dać z siebie wszystko. Plan na dzisiaj zrealizowany i składamy vloga, nie?
Yeah. Yeah.
Po, po, po.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Loaded.
Yeah. What? Yeah. Yeah. Yeah.
No to mamy sobotę, godzinę, którą? 11:01, właśnie chłopaki lecą z finałami Red Bull Rookies. Ja odpadłem w kwalifikacjach, Wojtek niestety już odpadł na treningach, także z naszej trójcy został Dawid, który wczoraj był piąty i właśnie tam idzie i trzymamy za niego mocno kciukasy.
I tymczasem Konrad Bronowicz jako drugi zawodnik, jego pierwszy przejazd finałowy. Mamy barspina na pierwszej skoczni.
Idziemy zobaczyć, jak idzie chłopakom.
I piękny stylowy laktak na drugiej skoczni. Tylko zwróćcie uwagę, że Konrad Bronowicz skacze na rowerze.
Yeah.
Zróbcie jakiś pierdolony hałas!
Mistrzostwa świata czeka na
Tak, after contest, Dawid Godziek took the win. We are stoked to be here, to cheer our Polish guy. Awesome, it was epic.
Michu, teraz ty.
Zróbcie jakiś pierdolony hałas!
Żartuję. Będzie zajebiście dobry czas, bawiliśmy się spoko, jestem strasznie zmęczony, ale mam nadzieję, że spodobał wam się ten odcinek. Trzymajcie kciuki za naszych Polaków, ale już w sumie zjechali, więc już...
Kupujcie rowery w Dre Rowery.
Agata, jesteś niezastąpiona. Dawid Godziek z Tripuli. Po!